Wiadomości z Ukrainy. Marines Sił Zbrojnych Ukrainy odparli najeźdźców w Krynikach. W ciągu pierwszych 18 godzin poprzedniego dnia rosyjscy okupanci podjęli 5 prób szturmu na pozycje sił obronnych na lewym okupowanym brzegu Dniepru w obwodzie chersońskim. Centrum prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy poinformowało o tym w wieczornym podsumowaniu opublikowanym na oficjalnej stronie Facebooka. Ale ukraiński obrońca, który prowadzi kanał Telegram, poinformował: Krynky, kierunek Chersoń. Chłopaki robią wszystko, aby utrzymać przyczółek do dalszego awansu. Operatorzy dronów kamikaze FPV pracują bardzo efektywnie. Z kolei Stanisław Bunyatow, bloger i bojownik odrębnego batalionu szturmowego „Aidar”, napisał na swoim kanale Telegramu „Govoryat Sniper”, że agresor próbuje zablokować pracę ukraińskiej artylerii amunicją zaporową dalekiego zasięgu. W Krynku wszystko jest stabilne. Chłopaki niszczą rosyjską piechotę pociskami kasetowymi. Lancety, chociaż nie zawsze, powodują pewne trudności w obliczeniach artyleryjskich na prawym brzegu. Wojska Ukrainy zniszczyły rosyjski desant na pojazdach opancerzonych. Myśliwce oddziału Garudy atakują bezzałogowe systemy powietrzne odrębnej Brygady Aeromobilnej Sił Zbrojnych Ukrainy wraz z lądowaniem rosyjskich okupantów w kierunku maryjskim zniszczyli bojowy wóz piechoty BMP-2 i transporter opancerzony. Bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o znaku wywoławczym Alex poinformował o tym na swoim kanale Telegramu Oficer, wskazując, że wróg został zniszczony przez drony kamikaze zakupione za datki od Ukraińców. W tym jeden interwencjonista, który bezskutecznie próbował odeprzeć drona za pomocą torby. Tymczasem autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i ekspert wojskowy Deep State w swoim podsumowaniu z poprzedniego dnia na temat sytuacji na tej części frontu podał, co następuje. W pobliżu Gordziwki, Pobiedy i Nowomychajłówki trwają walki. Wróg zwiększył presję na siły obronne. Rosyjski pilot, który dogonił helikopter na Ukrainę, został zastrzelony w Hiszpanii. Niestety mamy smutną wiadomość o osobie, która nie bała się wystąpić przeciwko faszystowskiemu reżimowi Federacji Rosyjskiej. Wygląda na to, że został złapany przez nieostrożność, powiązanie ze swoją byłą, czy była ona prowadzona przez służbom specjalnym, czy też celowo się poddała, w tej chwili możemy się tylko domyślać. W Hiszpanii zmarł rosyjski pilot wojskowy Maksym Kuźminow, który latem ubiegłego roku przyleciał na Ukrainę helikopterem Mi-8.
Poinformowała o tym Ukraińska Prawda, powołując się na źródła wywiadowcze i służbę prasową Głównej Służby Wywiadowczej Ukrainy. Zdecydował się przenieść do Hiszpanii, zamiast być tutaj, na Ukrainie. Z tego co wiemy, zaprosił do siebie swoją byłą, a ona została zastrzelona, powiedział rozmówca. Według niego w pobliżu znaleziono spalony samochód, którym rzekomo uciekali zabójcy. Potwierdzamy fakt śmierci, przekazała służba prasowa wywiadu. Wcześniej wiele hiszpańskich i włoskich środków masowego przekazu w swoich serwisach informacyjnych podało informacje o rzekomym morderstwie Kuzminowa na parkingu jednego z kompleksów mieszkalnych hiszpańskiej gminy Villajoyosa w prowincji Alicante. W swoich wiadomościach odnieśli się do źródła w hiszpańskiej policji. Jednocześnie wiek zamordowanego, 33 lata, nie pokrywał się z wiekiem Kuzminowa, który skończył 28 lat. A niektóre źródła pisały o pozastrzelonym Ukraińcu. Później większość środków masowego przekazu usunęła ze swoich materiałów nazwisko zamordowanego. Przypomnijmy, że w sierpniu ubiegłego roku Maksym Kuźminow przyleciał na Ukrainę helikopterem Mi-8 i poddał się siłom zbrojnym Ukrainy. Później wywiad poinformował o operacji pod kryptonimem Sinycja. Maksym początkowo był skłonny pozostać na Ukrainie, tym bardziej, że udało się już wcześniej wywieźć jego rodzinę na Ukrainę, ale jak widać faktycznie trafił za granicę, albo zmienił zdanie, albo mówiono o jego zamiarze pozostania tutaj specjalnie po to, by dezinformować Rosjan. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.